Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki Człekozwierz od wydawnictwa Harper Kids. Przyznajcie sami, że tytuł jest dość intrygujący. Człekozwierz. Co nas łączy ze zwierzętami? I na tylnej części okładki możemy przeczytać, tak w skrócie, o czym będzie ta książka. Myślisz, że ludzie są wyjątkowi, całkowicie różnią się od innych zwierząt? Czas to przemyśleć. Słonie rozpoznają się w lustrze. Ryby prowadzą własne hodowle. Pszczoły głosują. Śluzowce rozwiązują zagadki. Bonobo dzielą się jedzeniem z potrzebującymi. I to tylko fragmencik tego, co w tej książce znajdziemy. Jest to książka z serii Art, więc widząc logo Art tutaj na tylnej części okładki, mamy pewność, że ilustracje będą arcydziełem. Art, seria Art, kiedyś Egmont, dziś Harper Kids, jest bardzo artystyczna, pięknie wydane są książki w tej serii. No i książki te są nie tylko piękne, ale również ciekawe. Spis treści możemy sobie przeczytać. Społeczność, uczucia, inteligencja. Na takie większe działy została książka podzielona, a każdy taki większy dział ma również coś w stylu takich podrozdziałów, że możemy sobie poczytać, jak to jest. Na przykład praca zespołowa wśród ludzi oraz wśród pszczół. Tutaj mamy o tym napisane, o tych odkryciach właśnie, jak to zostało odkryte, kto odkrył, że pszczoły głosują. Dalej mamy na przykład mrówki, które trudzą się rolnictwem. Jak i dlaczego przeczytacie z książki. Są też rybi rolnicy. Życie w mieście, czyli mamy tutaj na przykład w mrowiskach, czy pszczoły, jak budują swoje miasta, jak zwierzęta się bawią, o krukach, które się turlają, popisywanie się przed innymi, coś pięknego, wspaniałego, niesamowicie mądrego i bardzo, bardzo ciekawego. Człekozwierz jest to książka, którą bardzo Wam polecę, aby się z nią zapoznać, poczytać. Jestem przekonana, że bardzo Was zainteresuje i oczywiście Wasze dzieci też, bo jest tutaj bardzo dużo ciekawostek na tematy zwierząt i tego, co nas ludzi łączy z tymi zwierzętami. Przepiękne ilustracje, jak na serię Art przystało. Jeszcze raz Wam polecę poznać tą książkę, bo jest fantastyczna. Człekozwierz od Harper Kids. Piękna, mądra i niesamowicie ciekawa. A więcej o niej na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.